Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy zadanie następujące. Funkcja f, która idzie ze zbioru o elementach minus dwa, minus jeden, jeden, dwa, trzy w zbiór liczb rzeczywistych, jest określona w następujący sposób. Każdej liczbie ze zbioru tego właśnie zbioru przyporządkowana jest jej wartość bezwzględna pomniejszona o jeden. I teraz podpunkt A. Polecenie jest takie: określ funkcję f za pomocą grafu, tabelki i wzoru. No to pierwszy punkt to jest określenie tej funkcji za pomocą grafu. Rysujemy sobie jeden zbiór, drugi zbiór symbolicznie. Tutaj będą właśnie te elementy z pierwszego zbioru, czyli minus dwa, minus jeden, jeden, dwa, trzy. No i teraz będziemy im przyporządkowywać wartości funkcji w sposób określony słownie w treści zadania, więc to ma być wartość bezwzględna pomniejszona o jeden, czyli tak, wartość bezwzględna z minus dwóch odjąć jeden. Tu moglibyśmy napisać, że to jest f od minus dwójki, czyli wartość funkcji dla elementu, dla argumentu minus dwa. Wartość bezwzględna z minus dwójki to jest dwa. Jak odejmiemy jeden, no to będziemy mieli jeden, czyli tu już stawiamy sobie taki element jeden i tu przyporządkowujemy tą właśnie wartość argumentowi minus dwa. Teraz weźmy f od minus jeden. Ma być wartość bezwzględna z minus jedynki pomniejszona o jeden. No wartość bezwzględna z minus jedynki to jest jeden, ale jak pomniejszymy o jeden, będzie zero. Wobec tego tu sobie przyporządkowujemy zero minus jedynce. Weźmy sobie f od jeden, to musi być wtedy wartość bezwzględna z jedynki odjąć jeden, czyli jeden minus jeden, czyli znowu zero, więc nie muszę tutaj już kolejnego elementu wpisywać, wystarczy, że strzałkę znowu tutaj poprowadzę do zera. Dla dwójki f od dwóch to będzie wartość bezwzględna z dwóch odjąć jeden, czyli dwa minus jeden, a więc jeden, czyli znowu tutaj już mam jedynkę, więc tutaj w tą stronę sobie rysuję strzałkę. I jeszcze f od trzech to się równa wartość bezwzględna z trzech pomniejszona o jeden, to jest trzy minus jeden, czyli dwa. Tego nie mam, muszę tutaj jeszcze dwójkę na, e, umieścić. No i do tego, do tego punktu prowadzę strzałkę. W ten sposób narysowałem graf funkcji funkcji f, bo tak nazywa się ta funkcja. Następnie mamy ją określić za pomocą tabelki. Za pomocą tabelki, może tutaj sobie jeszcze zostawię, żebym widział te mm, wartości funkcji dla poszczególnych argumentów. I to będzie tak, dla argumentu minus dwa ta funkcja przyjmuje wartość jeden. Dla argumentu minus jeden przyjmuje wartość zero. Dla argumentu jeden też wartość zero. Dla argumentu dwa ma wartość jeden i dla argumentu trzy ta funkcja ma wartość dwa. No to właśnie tutaj jest drugi sposób określenia tej funkcji przy pomocy mianowicie tabelki.
Trzeci sposób to jest określenie tej funkcji przy pomocy wzoru f od x. Jak to obliczamy? Obliczamy wartość bezwzględną liczby x, czyli wartość bezwzględną i pomniejszamy ją o jeden. No wartość bezwzględna z x odjąć jeden to jest właśnie wzór tej funkcji. W podpunkcie b mamy podać jej zbiór wartości. Zbiór wartości funkcji f to jest mianowicie zbiór tych liczb tutaj w drugim wierszu tej tabelki. Możemy sobie wpisać po kolei zero, jeden, dwa. Oczywiście nie musimy wymieniać dwa razy zera albo jedynki, <clears throat> no bo to jest to samo zero, ta sama jedynka, czyli zbiór wartości ma trzy elementy.